Dzień dobry Państwu. Chciałbym zaprosić do obejrzenia kolejnego odcinka krótkiego kursu szpiegowania o książkach. Tym razem nie o wydarzeniach, tylko książkach. Chciałbym Państwu przedstawić książkę z cyklu Zapomniana historia Jacka M. Kowalskiego. To jest książka pod tytułem Eksplorator, która opowiada o losach Stanisława Siorka. To jest były funkcjonariusz Służby Bezpieczeństwa we Wrocławiu i na Dolnym Śląsku w ogóle, który zajmował się między innymi, a może przede wszystkim głównie, poszukiwaniem złota trzeciej, trzeciej Rzeszy, skarbu trzeciej Rzeszy. To był bardzo specyficzny funkcjonariusz, który zaczął służbę w kontrwywiadzie. Dosyć szybko awansował, doszedł nawet do stanowiska bardzo wysokiego w czasach P R L u w kontrwywiadzie, mianowicie został nawet naczelnikiem Wydziału Kontrwywiadu w Wojewódzkim Urzędzie Spraw Wewnętrznych we Wrocławiu. Niemniej jednak dużo mniej wiemy o jego takich klasycznych kontrwywiadowczych zadaniach, a dużo więcej wiemy o jego zainteresowaniach poszukiwaniem skarbów trzeciej Rzeszy. To jest niezwykle ciekawą historią, niezwykle barwną. Powstało na ten temat mnóstwo filmów, powstało na ten temat mnóstwo artykułów, powstały na ten temat różne książki. Natomiast, natomiast Jacek Kowalski postanowił zrobić to trochę inaczej. Nie jest to ani reportaż, ani beletrystyka. To jest po prostu udokumentowane dokumentami, głównie z I P N-u, chociaż też i z różnych prywatnych zbiorów, dokumentowane losy tego pana Stanisława Siorka, ale też w kontekście poszukiwań, poszukiwań złota trzeciej Rzeszy, poszukiwania skarbów trzeciej Rzeszy, o czym już Państwu mówiłem, a to jest też wszystko niezwykle, niezwykle barwna historia. Zostawiając na boku trochę trzecią Rzeszę na razie, to Stanisław Siorek, tak jak mówiłem, doszedł do stanowiska szefa kontrwywiadu województwa dolnośląskiego we Wrocławiu. Przy czym tak się zafiksował na tych poszukiwaniach złota, skarbu trzeciej Rzeszy, że zdaje się, że koledzy go uznali za wariata i pod byle pretekstem, w momencie kiedy pojechał do Warszawy na jakąś naradę, tam zasłabł, miał jakieś problemy z krążeniem, to w każdym razie już po powrocie spróbowali go odsunąć od stanowiska, w sumie skutecznie, i wsadzili go do zakładu psychiatrycznego. W tym zakładzie psychiatrycznym nie, nie przebywał praktycznie w ogóle, bo lekarze się zorientowali, że on ma wszystkie klepki w porządku. Niemniej jednak pod tym pretekstem choroby psychicznej został odsunięty od, od stanowiska i właściwie na tym się skończyła jego kariera, czyli, czyli chyba można by powiedzieć, że złoto trzeciej Rzeszy tak dalece mu padło na, na głowę, że spowodowało zakończenie jego chyba dosyć błyskotliwej, dosyć błyskotliwej kariery.
Natomiast wróćmy do książki Eksplorator. No ona moim zdaniem bardzo ciekawie koresponduje z książką, o której całkiem niedawno Państwu opowiadałem, o książ- najnowszą książką Grzegorza Kalinowskiego, Odzyskany czterdzieści sześć, która w gruncie rzeczy dotyczy mniej więcej tego samego. No, odzyska, w Odzyskanym grupa żołnierzy wywiadu Armii Krajowej, byłych żołnierzy Armii Krajowej w ogóle, nie tylko wywiadu, pod, że tak powiem, kamuflażem specjalnej grupy operacyjnej Milicji Obywatelskiej. No tam różne rzeczy ustala dla, dla, dla Armii Krajowej, ale także poszukuje zbrodniarzy wojennych, zresztą z obu stron, bo poszukuje zarówno zbrodniarzy wojennych, dawnych hitlerowców i esesmanów, z drugiej strony jakichś nadgorliwców ze strony N K W D czy, czy, czy U B. Ciekawie zresztą opisane są ich kontakty na terenie województwa dolnośląskiego, w Opolu, w różnych miastach. No dobrze, więc właściwie podobnej tematyki dotyczy książka Jacka Kalinowskiego, no bo właśnie tam, tam ci też szukają jakichś, że tak powiem, zdobyczy pohitlerowskich. Natomiast Jacek, Jacek Kalinowski i Kowalski, przepraszam, postanowił to zrobić bardzo, powiedziałbym, metodycznie. Zgromadził mnóstwo dokumentów, które, które cytuję. Ta książka jest oparta na dokumentach, na zdjęciach, bo to są fragmenty różnego rodzaju map, które on też przedstawia, opisów z różnych notatek, czy Służby Bezpieczeństwa, czy z innych źródeł. Też rozbraja pewien mit. Rozbraja pewien mit, bo, bo opowiada w gruncie rzeczy, ile jest prawdy o tych jakichś niebywałych wartościach, o niebywałym majątku, który został gdzieś tam ukryty na terenie Sudetów, czy w ogóle Dolnego Śląska. No i tak mówi, że no chyba należy do tego podchodzić z bardzo dużym dystansem. Można przeczytać u niego nowi opowiadacze historii nie mający żadnej wiedzy historycznej, a często pozbawieni po prostu odrobiny samokrytycyzmu, stają się prorokami nowych czasów, tajemnic i mniej lub bardziej prawdziwych odkryć. Waga złota ukrytego pod zamkami śląskimi niedługo przekroczy całą ilość kruszcu wydobytego przez ludzkość. Złote pociągi wypełnione po dach diamentami, depozytami banków niemieckich, a może i niewykorzystanymi cudownymi broniami, nad którymi pod koniec wojny pracowali Niemcy, krążą w wymaginowanych tunelach. No właśnie, no, zdaje się, że ta puenta jest bardzo... To akurat nie jest puenta, bo to jest właściwie jedno z, z, z pierwszych zdań tej książki, tam w początku książki. W każdym razie, no chyba to jest bardzo rzeczowe i konkretne podsumowanie tych, tych nieprawdopodobnych skarbów, które, które, w trzeciej, które Trzecia Rzesza miała gdzieś tam ukryć. Ale też z drugiej strony, na przykład mamy taką notatkę, którą też pozwolę sobie zacytować za, za Jackiem Kowalskim, mianowicie, że jednak to strasznie rozpalało wyobraźnię i to by wydawało się wyobraźnię instytucji, które bardzo twardo chodziły po ziemi i wydawałoby się, że na byle jakieś tam plotki czy inne sensacyjne jakieś pogłoski nie dają się nabierać. Bo na przykład to jest notatka z lat, początku lat osiemdziesiątych, bodajże z siódmego lutego osiemdziesiątego drugiego, Z tego kontekstu nie wynika na pewno, że to jest ta data, ale mniej więcej w tej dacie wytworzona. No tu jest, mogę przecytować taką, taką, taką notatkę, mówimy o początku lat osiemdziesiątych, czyli stosunkowo niedawno, to nie jest okres zaraz po drugiej wojnie światowej. W każdym bądź razie z tej notatki z początku lat osiemdziesiątych wynika: teren Gór Sowich i Wałbrzycha jest pod ciągłą obserwacją i systematyczną penetracją wywiadu radzieckiego, nawet przy użyciu jednostek komandosów. Udokumentowane są próby werbowania przez wywiad radziecki informatorów S B. No ciekawe, prawda? Czyli jednak poszukiwanie skarbu trzeciej Rzeszy to nie było zadanie Służby Bezpieczeństwa, nie było tylko zadanie różnych tam archeologicznych badań, nie było przedmiotem badań także Głównej Komisji Badania Zbrodni Hitlerowskich. Okazuje się, że cały czas jednostki wojskowej, czy komórki wywiadu jednostek wojskowych stacjonujących na terenie Polski, mówię oczywiście o radzieckich jednostkach wojskowych, jako ważne zadanie miały to to poszukiwanie tych skarbów, a jednostki komandosów no, były wykorzystywane, zresztą Jacek Kowalski pokazuje też inne przypadki wykorzystywania różnych jednostek specjalnych, no, do penetrowania różnych bardzo trudno dostępnych terenów, tak? Tam, gdzie trzeba się było solidnie wspinać, albo jeszcze bardziej tam, gdzie trzeba było penetrować różne dziury w ziemi, czy to, czy to naturalne jaskinie, czy raczej różne sztolnie, różne sztolnie wykonywane przez no, tak naprawdę więźniów obozów koncentracyjnych, bo wiemy, że to oni drążyli te tunele i to oni tworzyli te wielkie hale i, i różne inne pomieszczenia, które potem były wykorzystywane do, do celów czy produkcji zbrojeniowej, czy właśnie ukrywania jakichś wartości, które do tej pory nie zostały odkryte. Zresztą też ciekawe tło tej całej, tej całej książki też jest bardzo, bardzo ciekawe, ponieważ Jacek Kowalski nie tylko opisuje losy konkretnie Stanisława Siorka, nie tylko, nie tylko do, gromadzi, analizuje dokumenty dotyczące poszukiwań złota, złota trzeciej Rzeszy. Ja, ja, ja też muszę Państwu powiedzieć, z moich wspomnień jest, jest też tak, że pułkownik Lesiak, ten słynny, mityczny pułkownik Lesiak od grupy Lesiaka, także zajmował się poszukiwaniem złota trzeciej Rzeszy, co być może niektórych jego jakichś tam gwałtownych wrogów trochę w cudzysłów weźmie to, na ile, na ile należy serio traktować różne działania grupy, grupy pułkownika Lesiaka. Natomiast wracając do trochę wcześniejszych czasów, bo mówię o latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, Jacek Kowalski pokazuje też taki kontekst, w jakim działało, działało wtedy Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Służba Bezpieczeństwa. Zresztą nie ma co ukrywać, że ogromna część oficerów Służby Bezpieczeństwa poszukiwała tego złota trzeciej Rzeszy, skarbu trzeciej Rzeszy nie dlatego, że tak bardzo myśleli o tym, że państwo polskie na tym wiele zyska, tylko po prostu założyli, że część tego ukra się, uda się ukraść i się po prostu porządnie na tym wzbogacą. Przy okazji Jacek Kowalski Opisuje też przypadek historii żelazo, czyli afery, która polegała nie na tym, że się szukało złota trzeciej Rzeszy, tylko że rabowało się jubilerów, właśnie najczęściej właśnie w Niemczech. No nie chcę twierdzić, że to w ramach reparacji wojennej, bo to byłaby przesada, ale, ale właśnie odgrywali się agenci i oficerowie wywiadu P R L-u na, na niemieckich jubilerach. No i, i jako ciekawostka y, zrobiono no, gigantyczny przewał, to, to bardzo jakby po, poważne środki zostały zgromadzone przy tej bandycko-wywiadowczej operacji. Natomiast na koniec wszystko się, wszystko się rozeszło po kościach. Tu też zacytuję takie zdanie z książki Jacka, który właśnie pokazuje ten kontekst tych poszukiwań. Sam wykaz dóbr, jakie miały przejść przez resort, miał liczyć około tysiąca stron formatu A cztery. No, proszę sobie wyobrazić, ile przedmiotów można opisać na, na tysiącu stron formatu A cztery. Karty były do, do prawdy, do, kary do, były doprawdy dotkliwe, to oczywiście w cudzysłowie tutaj, bo Mirosław Milewski i Franciszek Szlachcic zostali zmuszeni do odejścia z partii. Podobno reperkusje spotkały czołowych oficerów Departamentu Pierwszego M S W, generała Józefa Oska, generała Jana Słowikowskiego i pułkownika Eugeniusza Pękałę. Ci dostali naganę. No właśnie, no w takim to się wszystko kontekście działo, więc trudno się dziwić, że oficerowie Służby Bezpieczeństwa często zamiast wykonywać swoje zadania służbowe, kontrwywiadowcze, bo na przykład takie należały do Stanisława Siorka, chociaż też trzeba, też trzeba sobie przypomnieć, że wywiad niemiecki też się interesował złotem trzeciej Rzeszy i na dobrą sprawę oficer kontrwywiadu, który działał na terenie Dolnego Śląska, mógł się spotykać z oficerami czy agentami wywiadu niemieckiego, którzy właśnie zajmowali się eksploracją różnych nie, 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 niesprawdzonych miejsc i poszukiwać różnego rodzaju śladów, które mogłyby ich doprowadzić do skarbu, skarbu trzeciej Rzeszy. Więc, więc ten kontrwywiadowczy kierunek nie był taki zupełnie absurdalny, ale oczywiście nie na tym polegały głównie zadania kontrwywiadu, żeby, żeby gdzieś tam w jakichś jaskiniach czy innych grotach po, poszukiwać skarbu. No nie wiem, tyle. Polecam Państwu, szczególnie tym, którzy mają takie zacięcie historyczno-naukowe, no bo mówię, to nie jest beletrystyka, to nie jest To nie jest, to nie jest powieść sensacyjna. Wątki służb specjalnych, no właściwie to jest główny wątek służb specjalnych, bo to sprowadzono właśnie do tego, że, że poszukiwanie złota to jest jednak zadanie służb specjalnych, więc oczywiście ten wątek jak najbardziej pasuje do krótkiego kursu szpiegowania. Myślę, że ci, którzy mają takie trochę zacięcie badawczo-naukowe, za wielkim zainteresowaniem tą książkę przeczytają. Polecam ją bardzo serdecznie. A Państwu dziękuję za uwagę i do, dostęp, do zobaczenia w następnym odcinku krótkiego kursu szpiegowania o książkach. Do widzenia.